Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Rent sześćdziesiąt dziewięć. Chcesz wynająć samochód? Zadzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Ośrodek szkolenia dron edu kropka p l. Automobile, niezależny serwis aut grupy V A G. Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie poznacie Patryka, który jeździ Buellem i prowadzi restaurację w centrum Warszawy. Ela i Grzesiek opowiedzą o przeprawie ze Stanów Zjednoczonych na Kubę. Enrico w Wietnamie dotarł do najtrudniejszego etapu swojej podróży. Za jednym zamachem zadamy kłam pewnej opinii, a zarazem przy okazji potwierdzimy pewną opinię o motocyklistach. Jesteśmy na Szpitalnej pięć w Warszawie. Wyjechałem z radia, bo to jest bardzo blisko. Zobaczyłem stojące motocykle i doszedłem do wniosku, bracia tu są. Więc za pierwszym razem od razu potwierdzę pewną opinię, która mówi, że motocyklista lgnie do motocyklisty. Tak to już jest. Jak zobaczysz gdzieś motocykle, podjedź, na pewno spotkasz fajnych ludzi. No i właśnie spotykam Jaśka. Jasiek, wiesz, to jest miejsce, w którym tutaj będzie zadanie kłamu pewnej opinii. O motocyklistach mówią się, mówi się, że jedzą koty, bez dobrego steku nie wytrzymają, a jesteś pod knajpką wegetariańską.
No, ale czemu motocykliści muszą jeść koty? My, my jeżeli już, to jemy lwy, tygrysy, pantery, a teraz jemy otorongo, czyli wegetariańskie jedzonko w jaguarze.
No właśnie, bo to jest taka, taka fajna klimatycznie rzecz, że ja na przykład nie przepadam za mięsem, właściwie to w ogóle go nie jem, nienawidzę ryb, drobiu i tym podobnych rzeczy. Przepraszam wszystkich mięsożerców, no ale są takie przypadki i jak się zorientowałem, że tutaj mięcha nie uświadczysz, to pomyślałem sobie fajnie, bo ja, wiesz co, słuchajcie, to jest w ogóle ciekawa historia. Zamawiam na przykład w jakiejś knajpie bitą śmietanę, bo lubię. No i podają bitą śmietanę, ale leżała w lodówce tuż koło tego, no, tatara. Przechodzi tym zapachem. No nie mogę. Tutaj przynajmniej tego nie spotkam z pewnością. Powiedz mi, skąd pomysł na wegetariański lokal?
Em, No, ja, ja też nie jem mięsa od e, wielu lat i uważam, że to jest coś ważnego w dzisiejszych czasach i fajnie jest e, czymś takim jakby się dzielić z innymi ludźmi. No i sobie pomyślałem, że to będzie coś e, dobrego z mojej strony do zrobienia, czyli podzielenie się tą e, wiedzą wegetariańską, wegańską i otwarcie takiego lokalu.
Podróżowałeś po świecie dużo, jakieś wzorce pewnie przyciągnąłeś stamtąd.
Tak, no bardzo dużo. To znaczy, no historia jeszcze dalej nawet idzie, bo moja mama się wychowała w Wenezueli, co mnie już od samego początku ciągnęło do Ameryki Południowej. No i jak tam pojechałem, to bardzo dużo ciekawych rzeczy doznałem, tak jak przebywanie w dżungli. I chciałem przywieźć tą dżunglę do Warszawy.
No fajna rzecz, Warszawa nazywana jest dżunglą w pewnym sensie, ale jeszcze słówko na temat motocykla, bo też jeździsz motocyklem.
Tak, jeżdżę Buellem od wielu lat, no i też od czasu do czasu Harley'ami sobie pojeżdżę.
Wiesz co, martwi mnie to, bo Buell to jest taki motocykl, który był e, bardzo fajnym dzieckiem Harley'a, potem przez chwilę nie był z Harley'em, powrócił do Harley'a i został skilowany. Uważam, że to był duży błąd, bo ten motocykl był naprawdę bardzo fajnym sprzętem, on się zachował jak dobra sportowa maszyna.
No oczywiście Buell, którego wymyślił pan Eric Buell, ja go akurat poznałem, bardzo fajny człowiek, tak zakręcony na sport motocyklowy, ale w połączeniu z Harley'em. Stworzył taką jakby hybrydę połączenia Harley'a ze sportowym motocyklem, powstał Buell. A czemu zaprzestano produkcję? No wiesz, Olek, kasa. <laughs>
Janku, ty przyjechałeś elektrykiem, czyli Harley'em Davidsonem Livewire. Po cichutku podjechałeś.
No po cichutku, ponieważ <laughs> jest to sprzęt cichutki. Poza tym ma jeden feler, nie ma, nie ma wajchy od sprzęgła i nie ma wajchy od zmiany biegów. Ale tak teraz tak bez żartów, jest to genialny pojazd. Poza tym cóż, pasuje e, idealistycznie do tematu Otorongo, dżungli, no i, i dlatego przyjechałem Livewire'em. Teraz tylko takim będę jeździł.
Żad... Żadna małpa w dżungli się nie wystraszy.
<laughs> Nie.
Tak, to jest ekologiczne podejście do sprawy. Kiedyś słyszałem taką opinię, że te zwierzęta, które są hodowane na mięso, zatruwają atmosferę w bardzo rozsądny sposób, czyli bardzo mocno. Krowy i te wszystkie zwierzaki, które później wylądują na talerzu, czyli to na swój sposób też jest działanie proekologiczne.
Tak, no to jest też e, zamysł całego tego miejsca, to jest, e, że poprzez e, podawanie takiego jedzenia też ma to oddziaływanie ekologiczne i też jakby chcemy tutaj promować tego typu działania, e, zużywanie mniej śmieci, nie wyrzucanie jedzenia, co w gastronomii jest bardzo normalne. No więc tak, mamy też mały sklepik, gdzie sprzedajemy ekologiczne produkty, ekologiczne torebeczki na zakupy, tego typu rzeczy, więc próbujemy iść w tą stronę właśnie, takie, taka eduka- edukacja też co do ekologii i tego, co powinniśmy w dzisiejszych czasach robić.
Cokolwiek by nie było, ekologia na każdym kroku, elektryczne motocykle, wegetariańskie jedzenie. Będę tu zaglądał, mam tu bardzo, bardzo blisko. Mam tylko jeden problem, ponieważ nie przepadam za czosnkiem, ale z tego, co się dowiedziałem, potrawy bez czosnku też się znajdują, zatem jakąś zupkę z przyjemnością spałaszuję i poprawię makaronem z odpowiednim sosem, będę przeszczęśliwy. I oczywiście przyjadę tu motocyklem, bo z parkowaniem tutaj różnie bywa, ale przy odrobinie zaciętości też się uda. Szpitalna pięć będzie miejscem, w którym będę się dożywiał. Możecie być spokojni. Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Rent sześćdziesiąt dziewięć. Chcesz wynająć samochód? Zadzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Ośrodek szkolenia drone edu kropka p l. Automobile, niezależny serwis aut grupy W A G. Ostatnie spotkanie z naszymi przyjaciółmi zakończyło się w Stanach Zjednoczonych, a potem wydarzyło się coś, co niektórych może trochę zaskoczyć. No powiedzcie mi, jak, powiedzcie mi, jak to się stało, że motocykl wylądował na jachcie?
E, tak, ale po kolei może. E, po tej amerykańskiej podróży e, już taki plan, który mieliśmy długo w głowie, chcieliśmy zawsze odwiedzić Kubę, a że z najbardziej oddalonego na południe miejsca w Stanach Zjednoczonych od Key West do Hawany jest tak naprawdę sto mil zaledwie, więc wydawałoby się to rzut beretem, prawda? Nawet jak nie potrafimy rzucać, ale miejmy świadomość tego, że jest embargo, że, że nie ma żadnych jakby połączeń komercyjnych między Stanami a Kubą. Generalnie ten transport jest utrudniony, natomiast to mówimy, mamy chwilę czasu, motocykl stoi w Stanach, możemy spróbować. No i próbowaliśmy rzeczywiście. W czasie, kiedy byliśmy w Polsce, szukaliśmy jakiegoś, jakiejś możliwości. Rzeczywiście udało się dotrzeć do człowieka, który jest Kubańczykiem z pochodzenia, ale mieszka już w Stanach, jest z obywatelstwem, jest właścicielem jachtu, jest członkiem klubu motocyklowego i organizuje dla swoich przyjaciół z klubu corocznie taki, nazwijmy to trip, race na Kubę. Udało się z nim skontaktować, rzeczywiście powiedział, jeśli spełniamy wszystkie jakby formalności, możemy z nim popłynąć. Wszystko było ustalone, termin, samolot dograny, wylądowaliśmy w Miami i co się okazało, kolejnego dnia dostaliśmy informację od tego człowieka po zapytaniu, gdzie i o której mamy się tak naprawdę stawić do, do tej odprawy, tak, nazwijmy to kolokwialnie promowej. Okazało się, że on musi anulować cały ten, ten trip, rzekomo pod pretekstem problemów z łodzią. No tak, możecie sobie wyobrazić, że cały ten nasz plan czteromiesięczny układany krok po kroku legł w gruzach jak domek z kart, nie? Natomiast no, postanowiliśmy wprowadzić tak zwany no, wariant B, W razie czego no, zobaczymy Florydę, nie? Troszeczkę jakoś tak bardziej w szczegółach, tym bardziej, że na północ za bardzo nie mogliśmy się zapuszczać, to był luty. Natomiast postanowiliśmy zacząć od, mimo wszystko od Key West, mówimy, no tych marin trochę tam mają jednak. Może rzeczywiście uda się znaleźć jakąś alternatywę. No brzmiało to dość abstrakcyjnie w naszych głowach już w ogóle, ale mówimy, a nuż. No i rzeczywiście, jak postanowiliśmy, tak zrobiliśmy i tu może Elcia dwa słowa na ten temat.
No właśnie, jak to było?
Rozbijaliśmy się na polu kempingowym na Key West. Amerykanie, jak już wspominaliśmy wcześniej, zainteresowani, zaczęli nas dopytywać, co my tu robimy, a czemu z Polski i jaki mamy plan. No i opowiadamy o tym, że chcieliśmy się dostać na Kubę i że niestety tak wyszło, że facet nam anulował ten, ten cały wyjazd. Mówimy, a pożałowali, pożałowali, mówimy, trzymamy kciuki, no i tyle. No i wyobraźcie sobie, że następnego dnia z samego rana podjeżdża babka, jedna z tych, z którą rozmawialiśmy, coś tam miętosi w ręku jakiś kawałek karteczki i mówi, mam dla was wiadomość. Byłam wczoraj w, w barze w Marinie, rozmawiałam tam z różnymi ludźmi, opowiedziałam waszą historię i mam tu do was kontakt. Do faceta, który powiedział, że może was zabrać z motocyklem na Kubę. No, szok, szczęki nam opadły. Najpierw mieliśmy może wątpliwości, czy przypadkiem dobrze się rozumiemy, czy jakaś tam bariera językowa nie nastąpiła i tutaj jakieś e, potknięcie w, w tłumaczeniu. Okazało się, że nie. Rzeczywiście faceta odnaleźliśmy w takim amerykańskim stylu, bo podeszliśmy do baru zapytać, gdzie, gdzie ten nasz kapitan. Pokazali nam łódź, mówimy, super dużo, nie? A tu się okazuje, że nie, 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 to ta obok, nie? Autentycznie, jak żeśmy podeszli do tego jachtu, to zastanawialiśmy się, na który bok położymy motocykl, jak go w ogóle tam zapakować, nie? Ale kapitan był tak otwarty i taki przedsiębiorczy, że mówi, nie, spoko, spoko, przeliczył na stopy i mówi, tu wejdzie, nie? No i rzeczywiście umówiliśmy się za cztery czy pięć dni, żeby podjechać. Mówi, jak będą warunki pogodowe, to płyniemy. No i sama podróż trwała piętnaście godzin, no bo to częściowo na silniku, dużo na żaglach. Natomiast jak przypłynęliśmy na miejsce, to nie był koniec atrakcji, bo okazało się, że jak nas celnicy zapytali, jaki jest plan, to kapitan mówi, my przypłynęliśmy na, oni przypłynęli na dwa tygodnie, będą tutaj jeździć, a ja się zwijam po trzech, czterech dniach i wracam do Stanów i przypłynę po nich ponownie. Mówi, nie, nie, tak to nie wygląda. Mówi, przepisy są takie, że tak długo jak jest w marinie łódź, tak oni mogą jeździć tym motocyklem. Natomiast niestety, jeżeli tylko wypłyniesz, to albo konfiskata, albo motocykl musi być na miejscu. No. No i nic, ani depozyty, nic nie pomogło. No i wyobraź sobie, że zostawił łódź, który był jego domem. Sam poleciał do Stanów, wrócił po dziesięciu dniach, no i żeby nas zabrać.
Rozsądny i bardzo elegancki, rzekłbym nawet uczynny człowiek. Nie będę pytał o koszta, pewnie nie było to za mało, ale też pewnie wytrzymaliście bez problemu. No i dobrze, Kuba, słońce, piękne samochody na ulicach, fajni ludzie. Dużo jeździliście?
No, udało się nam praktycznie zrealizować cały zakładany plan taki wstępnie, tak? Tam wyszło około trzy tysiące dwieście kilometrów, no umówmy się, że wyspa, no jak na wyspę jest duża, tak? Z Hawany do Santiago de Cuba, tam gdzie tak naprawdę była nasza destynacja, bo umówmy się, jechaliśmy na zlot, tak? Jest osiemset kilometrów, Udało się przejechać, wróciliśmy no troszeczkę inną trasą, ale plan udało się zrealizować rzeczywiście pięknie.
Jakie motocykle spotkaliście na zlocie?
Oj, na zlocie to głównie z, jakby to dobrze powiedzieć, no takie z tej takiej epoki, która u nas już słusznie minęła, głównie takie. Chociaż trzeba powiedzieć, że parę takich perełek naszej ulubionej marki jeszcze sprzed czasów rewolucji rzeczywiście udało się im zachować. Mocno, mocno dbane zresztą wszystkie, nie tylko te Harley'e, ale, ale i te stare M Z-ki, C Z-ki, Jawy, Urale, wszystko naprawdę zadbane takimi się...
Czyli kochany zapach dwusuwów.
No tak, <laughs> zdecydowanie.
No dobrze, to teraz pytanie o to, jak przyjmowani byliście na Kubie, bo z tego, co słyszałem, nie byłem, mam, zamierzam się wybrać na Kubę, bardzo przyjacielscy ludzie.
Wyjątkowo. Naprawdę ze łzami w oczach się żegnaliśmy praktycznie z wielu miejsc, ze zlotu szczególnie, bo z tymi ludźmi spędziliśmy najwięcej czasu. Niesamowici. No, zresztą specyfika akurat z takiego zlotu latynoamerykańskiego to jest muzyka, śpiew i taniec. Rzeczywiście, no rum i cygara również, ale jak gdyby te trzy pierwsze przeważają.
No dobrze, a jakaś taka balanga konkretna przy muzyce kubańskiej była?
Tak, oczywiście cały czas. Od rana do wieczora. Dlatego mówię, że ta specyfika tego zlotu to jest bardzo dużo muzyki, dużo tańca. Ci ludzie wyrywają sobie mikrofony z rąk. Praktycznie sam, ca, cała, um, cały chapter e, był umuzykalniony, ale to chyba w krwi po prostu mają.
Dobra, a czy były jakieś propozycje kupna waszego motocykla?
A, mało tego, była, wymiana, była propozycja wymiany na mieszkanie. <laughs> Chcieli się zamienić za mieszkanie, natomiast mówię, jeśli ogarniecie te formalności, jesteśmy w stanie się zgodzić. <laughs>
Jak byś się czuła jako stała mieszkanka Kuby?
Oj, nieźle. <laughs> Ale myślę, że to każdy. Nie wiem, wszyscy mówią, że jest to magiczne miejsce. Rzeczywiście jest magiczne. I mimo tej biedy, którą widać na każdym kroku, naprawdę ma coś w sobie niewiarygodnego.
Polak to jest człowiek taki bardzo operatywny. Czy sądzisz, że gdybyście jednak zostali na tej Kubie, zamienili Harley'a na mieszkanie, to czy bylibyście się w stanie tam utrzymać?
Myślę, że znaleźliśmy jakąś tam ścieżkę, tym bardziej, że jak gdyby prawnie te ograniczenia z Polską, czyli dla nas jako dla Polaków są dużo mniejsze niż dla Amerykanów, ale mm, równie operatywni są Kubańczycy. Więc tutaj była konkurencja spora. To ja, jak na nich patrzymy...
Ale jakieś biuro podróży.
A, no możliwe, znaczy ja myślę, że opcji byłoby kilka, natomiast przede wszystkim jak tak patrzę na tych ludzi, to widzimy siebie sprzed wielu lat. E, także e, no, nie byłoby aż tak łatwo się przebić.
No dobrze, czy możesz spokojnie powiedzieć, że zakochałaś się w Kubie?
Tak, zdecydowanie.
No dobrze, to czy jest jakiś projekt kolejnego wyjazdu właśnie tam, właśnie na Kubę?
Na razie nie, na razie, na razie sprawa wygląda generalnie tak, że po tej kubańskiej przygodzie mieliśmy jeszcze jedną kolejną podróż. Udało się przejechać przez wszystkie kraje Ameryki Centralnej, to się zdarzyło w tym roku.
I nasz motocykl został w Panamie. I projekt na następną podróż to jest tak naprawdę Ameryka Południowa i tutaj no to, to będzie troszeczkę szerszy wymiar, bo tak szacujemy, że około roku chcemy odwiedzić wszystkie kraje i tak no, nie ukrywam, że śledzimy sytuację, jak, jak się sprawy mają w Wenezueli, bo tam jest najbardziej nerwowo na tą chwilę i liczymy, że to się uda.
No cóż, po, pozostaje życzyć wam udanej kolejnej podróży i jak wrócicie, to mam nadzieję pojawicie się i dacie znać.
Oczywiście.
Miło było.
<laughs> Również.
Mnie również.
Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Rent sześćdziesiąt dziewięć. Chcesz wynająć samochód? Zadzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Ośrodek szkolenia dron edu kropka p l. Automobile, niezależny serwis aut grupy V A G.
C'erano i cavalli ed una chiesa, tanta gente onesta a Sant'Elena. Per caso io notai una ragazza, lei, un angelo veniva verso me.
It's okay, no? Okay, it's okay. Nice, very, very nice.
Easy Biker. Czasami dumny z siebie i ze swojej zwariowanej decyzji. Było warto tu przyjechać.
Tu anche uno per amico, per me?
Cały dziki Wietnam przez nasze oczami. Na swoją potężną pokazanie natura. Po co ja to robię? Po to.
E ti pare picca.
Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Rent sześćdziesiąt dziewięć. Chcesz wynająć samochód? Zadzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Ośrodek szkolenia dron edu kropka p l. Automobile, niezależny serwis aut grupy V A G. Partnerem medialnym programu jest Antyradio.